Cześć wszystkim. Dzisiaj kolejny odcinek o mojej kuli, która skończyła już ponad rok czasu. Powiem Wam, jak to się sprawuje i czy gra jest warta świeczki. I zapraszam na oglądanie. Minął rok i jeden miesiąc, odkąd to akwarium tu stoi. I jeszcze sobie postoi, ale już w, w innej aranżacji. Zbliżamy się wielkimi krokami do zmiany aranżacji, do zmiany wystroju, do wymiany kamieni. Ponieważ już tego chcę, chcę już coś zmienić, chcę już coś zrobić. To akwarium zakładałem ponad rok temu. Z założenia miało być to akwarium typowo low-techowe, bardzo low-techowe, bez filtracji i bez jakiejkolwiek ingerencji w życie w tym akwarium. Może w bardzo ograniczony, w, w ograniczoną ingerencję, a nie powiedzmy całkowity zakaz ingerencji, brak ingerencji. A jako że to jest typowy low-tech bez filtracji, jedyna filtracja, która jest, to jest filtracja biologiczna. Czyli ważne było dla mnie, żeby ta obsada, ilość roślin w tym akwarium była bardzo duża i różnorodna, tak żeby cokolwiek w tej wodzie się pojawi z odchodów krewetek czy ślimaków i by zostanie przerobione na, na N O trzy, żeby to było wszystko wciągnięte przez te rośliny. No i tak się, i tak się dzieje. Przez pierwsze miesiące wszystkie rośliny równo rosły. Teraz tylko jedna roślina dostaje trochę po tyłku. No ale to dlatego, że roślina, która jest na trzecim planie, która wyrasta z tego akwarium, ona musi wysysać chyba wszystko. Po drugie, te podłoże też nie jest bardzo duże po, po, powierzchniowo, bo sama średnica górnej warstwy podłoża to podejrzewam jest dwadzieścia centymetrów. I to jest na grubość trzy cztery centymetrów takie podłoże. A że to jest kula, więc wiadomo, sam dół jest powiedzmy dziesięć centymetrów, no a góra dwadzieścia, więc tego, tego, tego nie jest dużo. Tam jest ziemia do kaktusów, jakiś gruz e, doniczkowy plus keramzyt i, i piach, który to przytrzymuje, żeby nic nie wychodziło, nie, nie dostawało się do lustra wody. Rośliny bardzo ładnie rosły, oprócz łodygowców, które się tu nie przyjmowały, więc one, one dostały bana i tu się nie pojawiają w tym zbiorniku, ponieważ nic z nich dobrego nie ma. One puszczały korzenie, one tam delikatnie rosły, no ale wszystkie liście, te, które były dwa centymetry za, za wierzchołkiem, one po prostu odpadały. Więc tego się pozbyłem. Co jakiś czas muszę obcinać w miarę często, co dwa miesiące bodajże obcinam Heńka, Hmm, teraz nie wiem, czy to Heniek, wiem, że to Monte Carlo, ale czy ksywkę ma Heniek, to nie wiem. Chyba nie. Nie będę wnikał. Obcinam Monte Carlo, bo ono się rozrasta w postaci takiego balonika i powoduje, że zasłania inne, in, inne rośliny. Nie idzie sobie w dół, na dół ładnie, tylko taki balonik z tego rośnie. Więc muszę lekko przycinać, tak żeby ją sprowadzić lekko na dół. I Eleocharisa. I to wszystko. Eleocharis się nie rozrasta, on tylko idzie do góry. Jest bardzo, bardzo wysokie, cieniutkie właśnie łodyżki ma. I je delikatnie czasami przytnę, to wtedy wypuszcza nowe. Tak żeby tą roślinę pobudzić do całego wzrostu, żeby ona cały czas, cały czas sobie mogła e, żyć i, i rosnąć. Roślina, która jest na trzecim planie, ona, ona teraz ma jedną trzecią objętości tego, co miała wcześniej, ponieważ tak się rozrosła, że zaczęła przysłaniać światło. Poszczególne liście musiałem je przekładać prawo, lewo, tak żeby o siebie wadziły, siebie wspierały, a nie zasłaniały światła. W tej chwili już tego się nie udało i musiałem je poprzycinać. Fajnie udało się przyciąć, że nie przycinałem samych liści, ale udało się powiedzmy całą szczepkę tak odczepić, z której wyrastało pięć sześć liści, że żadna łodyżka tam nie została powiedzmy i nie gnije w tym zbiorniku. Także dzięki temu nie psuje mi wody. Na początku wpuściłem, nie pamiętam, pięć krewetek bodajże i jeden kundelek. I tych krewetek jest teraz w tym akwarium może z dwadzieścia trzydzieści i no tyle, co mogę policzyć nieraz przy karmieniu, a po, podejrzewam, że powiedzmy druga połowa jest schowana. Ale tak co trzy cztery tygodnie wyłapuję cztery pięć krewetek takich e, brzydszych, typu e, takich jaśniejszych, kundelków, szarych, brązowych. Ja je wyłapuję i przenoszę do dużego akwarium, ponieważ one są niewidoczne w tym, tym, w tym zbiorniku. A żeby też populacji ich za bardzo nie zwiększać, żeby to mniej więcej w ryzach trzymać, to dlatego je delikatnie wyciągam co jakiś czas. One sobie żyją w innym świecie z drapieżnikami. Tu tego tu drapieżnika nie mają, więc one są nieprzyzwyczajone do takich rzeczy. No ale tam wpuszczam je od razu w rośliny, także mają gdzie uciec. A dalej to już natura. Niech sobie radzą. Podsumowując, zbiornik założony rok temu, z bardzo żyznym podłożem, z bardzo chropowatym, chropowata skała, żeby bakterie miały gdzie żyć. Dużo roślin, średnie światło było, teraz jest mocniejsze, bo można je wyregulować i dzięki temu mam spokój. Nie muszę się o nic martwić w tym akwarium. Jedynie właśnie dolewki wody tygodniowo, szczególnie w upały muszę robić dolewki. Tutaj nie ma grzałki, więc zależy od pory roku. Zimą tu jest dziewiętnaście stopni, tyle co jest w pokoju, a latem dochodzi do dwudziestu sześciu w tym pokoju. Aczkolwiek w tym roku w Anglii lata nie ma, mamy tylko deszcze, więc w domu też nie jest za ciepło, dwadzieścia dwa stopnie tylko. To tyle jest, tyle, tyle jest w zbiorniku. Dla, dla krewetek, ślimaków to spokojnie wystarczy. Jak tylko będę, jak tylko zbiorę się już do kupy, To zrobię restarcik może za tydzień, może za dwa. Jakiś filmik zmontuję i się pochwalę, jak to przebiegało od A do Z. Bardziej szczegółowo niż ten pierwszy film. Może ktoś będzie zainteresowany i komuś pomogę. Na razie Wam dziękuję za oglądanie. Dziękuję za lajki, za subskrypcję. Złoty deszcz z nieba będzie leciał dzięki temu. Dziękuję za oglądanie i pozdrawiam.